Witajcie! Dzisiaj jesteśmy na Brookhaven, no i ja mam tutaj dziecko. Ja mam tutaj dziecko, tylko że nie wiem, gdzie ono jest. A popatrzcie, tak wyglądam na Brookhaven, miło, kyć. No dobra. No i mam taki widok za oknem na centrum Brookhaven. No i gdzie jest to dziecko, bo chciałabym je wam pokazać. Chciałbym, no bo zobaczcie. Chłopiec. Więc chciałbym wam pokazać, zobaczcie, to jest dziecko. Moje dziecko. Dam mu jeszcze współlokatora, bo nie ma. Kolega z pokoju. O. No i to jest to moje dziecko. No i się tutaj razem bawimy z dzieckiem. No i mam taki dom, że każde dziecko by się z tego domu ucieszyło raczej. No dobra. No to może razem pójdziemy sobie poszukać jajek, bo Wielkanoc jest. Właśnie na Brookhaven jest taki update, że można sobie jajek szukać. Zaraz, zaraz. Dobra. To jest taka koleżanka tego dziecka. Dobrze. No to oni się tutaj pobawią. Kosz na śmieci. Dobra. No to oni się tutaj pobawią, a ja w tym czasie idę sobie poszukać jajek. Mam nadzieję, że nie będą mnie szukać. No dobra. No to te dwa mamy znalezione. No to weźmiemy średni. Najpierw szukamy tutaj. Albo na pewno są gdzieś dalej. Tam jest jedno. Tam. Tutaj. Może w środku będzie kolejne. Raczej w środku nie są poukrywane te jajka. Miło. Dobra. Ja właśnie sam jestem tym miłym. Dobra. O.
O, jest także tutaj. Właśnie na wierzchach są poukrywane te jajka. I gdzie jeszcze? I tutaj. Dobra. Właśnie możemy jeździć i szukać wielkanocnym pojazdem, który ja właśnie mam za znalezienie tych jajek. Tylko gdzie są te... O. Że tego nie mam odblokowanego, ale za to ten mam odblokowany. Zobaczcie. I sobie jedziemy. Co on? Jak widać mnie szukał. Jak widać on mnie szukał. Czyli nie mogę iść na razie na szukanie jajek, dlatego że dzieci mnie szukają. Fajny plac zabaw mamy, prawda? Loda chcesz? Jak widać moje dziecko dorosło. No to ty może chcesz loda? Albo ty? Nie wiem. Co oni tu ustawili? Co to normalnie w ogóle jest? Co to jest? Czy wy widzicie, co te dzieci ustawiły? A no. Ciekawe, co to było. Właśnie ja jestem dobry dla dzieci i chętnie je przyjmuję. O, dobrze. No to coś sobie ja jeszcze tu mogę coś sobie ustawić. Na przykład coś do tych miłych. O, drapak sobie ustawię, drapak. Dużo drapaków nastawiam. To kolejne pudło. No dobra, niech sobie będzie. O, i miski. A jak piknik, to też muszą być miski. O. No dobra. Czyli teraz sobie jemy. Bo mamy tutaj piknik na dworze. Razem z dziećmi.
Ale moje dziecko zdążyło w tym czasie aż tak urosnąć? Nie wierzę. O, masz sobie loda, jak chcesz. No i idziemy do domu wykąpać się. Idziemy się wykąpać. No, kąpiel. Na kąpiel czas. Te dzieci się nie słuchają? Dzieci się mnie nie słuchają. A nie dostaniecie lodów, jak się nie posłuchacie. A na pewno lubicie lody, prawda? Idziemy się wykąpać. Plum, plum, idziemy robić, kąpać się. O. Plum, plum, idziemy się kąpać. Kąpiel. O, kolega z pokoju. I teraz się raczej wykąpię. Nie ja się kąpię. Ona się kąpie. No co? Dobra. No to ona będzie się kąpała, a ja w tym czasie zawołam drugie dziecko na kąpiel. No idziesz się wreszcie wykąpać? Czy wolisz tkwić przy tym stole do wieczora? Nawet już jest wieczór. No to wolisz się wykąpać? Czy tkwić przy tym stole do jutra? No. Zastanów się, co wolisz. Jak nie, to nie, ale pójdziesz spać bez kolacji. Dobrze. A tobie zrobię za to kolację. Co będzie na kolację? Gofry. Gofry będą na kolację. Gofry im na kolację zrobię. A ta lodówka się wietrzyła przez cały czas? A, nic. Dobra. No to gdzie ona wreszcie sobie poszła? No bo my przecież tutaj kolację. Kolacja. Kolacja. Do kolacja mówię. Wy nie wiecie, co to znaczy kolacja? Wy nie znacie słowa kolacja? Ja myślę, że każdy zna takie słowo.
Dobra, zjedź sobie ze zjeżdżalni, a potem jemy kolację. Chyba lubisz gofry, prawda? Dobra. Kolacja. O. I nareszcie. No to jemy sobie tą. Dobra. Masz, ty też jedz. A ja w tym czasie, my przecież kolację tu jemy. Kto to jest? Kolejne dziecko, tak? Nastolatka. Dobra, zapraszam. No i teraz idziemy spać. No i spać już idziemy, bo na to czas. Nie wiem, czy dzieci są takie posłuszne, żeby poszły spać, bo ja jak widać mam nieposłuszne dzieci. Dobra, będą się bawić, aż się zmęczą i same pójdą spać. No to idziemy spać. A, kotki dwa, idziemy spać. Dobrze. Mam nadzieję, że się wyśpią. Spokojnie i rano się obudzą i będzie spokój. Zjedzą śniadanie, pójdą do przedszkola i do szkoły. No i dobra. No i idziemy sobie spać. To znowu dzwonek do drzwi? Kto to jest? To ty, poznaję cię. A ty jak, ona jak widać cały czas tutaj tkwi. Poznaję się, to ty jesteś tym dzieckiem, które miałam na początku. Ja miałem na początku. Już tak wyrosłeś. Dobra. Nie, nie ma współlokatora, więc to nie ten. Masz. O. I bardzo dobrze. I możemy iść sobie spokojnie spać.
A wy jeszcze możecie gdzieś pójść. Powiem wam, gdzie możecie pójść. Takie fajne miejsce jest w Robloxie takie, na które możecie wejść wy wszyscy. A te miejsce to oczywiście jest grupa UmilusiuX Team. No i to jest taka świetna, fajna grupa. Mam tutaj czterech członków i też zapraszajcie. Śmiało. I oczywiście subskrybujcie mój kanał, klikajcie kciuk w górę i piszcie komentarze i wbijcie także mój kanał Umilusiu. Też taki fajny kanał. Dobra, no to miłego oglądania. Pa! I subskrybowania i klikania w kciuki w górę.